Objętość graniastosłupa prawidłowego trójkątnego o wysokości siedem jest równa dwadzieścia osiem pierwiastków z trzech. Długość krawędzi podstawy tego graniastosłupa jest równa. Rozwiązanie tego zadania zaczniemy od narysowania rysunku poglądowego, to znaczy narysujemy nasz graniastosłup prawidłowy trójkątny. To jest taki graniastosłup, który ma w podstawie trójkąt równoboczny, czyli rysujemy najpierw podstawę. Tutaj rysujemy jakiś e, trójkąt. On, on jest równoboczny, jednak na rysunku wcale na taki nie musi wyglądać, ponieważ rysunek naszego graniastosłupa jest w rzucie, widzimy go lekko z boku, e, także ten trójkąt nie musi wyglądać na równoboczny, jednak my musimy pamiętać, że on w istocie taki jest. Wiemy, że wysokość tego graniastosłupa jest równa siedem. Możemy też sobie podpisać krawędź podstawy, którą musimy wyliczyć, że ona ma długość A, wszystkie krawędzie są równej długości, ponieważ tutaj mamy trójkąt równoboczny. No i ponadto wiemy, że objętość naszego graniastosłupa jest równa dwadzieścia osiem pierwiastków z trzech. Wzór na objętość graniastosłupa jest taki, że objętość to się równa pole podstawy razy wysokość graniastosłupa, czyli w naszym przypadku możemy napisać, że pole podstawy razy wysokość, czyli razy siedem, to jest objętość, czyli dwadzieścia osiem pierwiastków z trzech. Z tego równania możemy wyliczyć, ile wynosi pole podstawy naszego graniastosłupa. Po prostu dzielimy to równanie stronami przez siedem i otrzymujemy, że pole podstawy jest równe dwadzieścia osiem przez siedem, to jest cztery pierwiastki z trzech. No i teraz, gdy mamy już pole podstawy, wiemy, że podstawą jest trójkąt równoboczny, to możemy bez trudu policzyć krawędź, bok tego trójkąta równobocznego. Mianowicie możemy skorzystać ze wzoru na pole trójkąta równobocznego o boku A, który to wzór jest w postaci a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery. No i wiemy, że to musi być równe cztery pierwiastki z trzech. Wyliczamy z tego równania a. Możemy od razu pozbyć się pierwiastków, to znaczy możemy, albo może nie, może najpierw pozbądźmy się ułamka. Pomnożymy równanie stronami przez cztery, czyli po lewej stronie zostanie nam a kwadrat pierwiastków z trzech, a po prawej stronie będziemy mieli cztery razy cztery, czyli szesnaście pierwiastki z trzech. Teraz dzielimy obustronnie to równanie przez pierwiastek z trzech, żeby pozbyć się pierwiastków. No i zostanie nam po prostu, że a kwadrat jest równe szesnaście. Wyciągamy pierwiastek z obu stron tego równania, no i wychodzi nam ostatecznie, że a, czyli bok naszego trójkąta równobocznego leżącego w podstawie graniastosłupa, jest równy cztery. W związku z tym prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B.